W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym Polska stanęła przed największym wyzwaniem związanym z utrzymaniem jej świeżo odzyskanej niepodległości. Na wschodzie bowiem rosła potęga i zagrożenie ze strony Rosji bolszewickiej. Do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego bolszewicy pokonali większość carskich generałów, w konsekwencji czego rosły wśród nich ambicje związane z szerzeniem światowej rewolucji, poniesienia ideałów komunizmu na Europę i resztę świata. Jednak w osiągnięciu tego celu bolszewikom stanęła na drodze odrodzona Polska, która stanowiła pierwszą przeszkodę dla Rosji bolszewickiej, by zrealizować ideę światowej rewolucji. W konsekwencji czego oba państwa szybko wkroczyły na wojenną ścieżkę, co w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku doprowadziło do wybuchu wojny polsko-bolszewickiej, największego konfliktu, jaki druga R P toczyła w pierwszych latach swojego istnienia. Wówczas to Piłsudski wraz z większością polskich generałów postanowił uderzyć jako pierwszy, przenosząc wojnę na terytorium wroga w myśl zasady najlepszą obroną jest atak. Za kierunek uderzenia Polska obrała terytorium Ukrainy, gdzie powstawał zalążek niepodległego państwa ukraińskiego, znany jako Ukraińska Republika Ludowa, na której czele stał ukraiński ataman, czyli dowódca wojskowy Semen Petlura, z którym Józef Piłsudski zawarł sojusz polityczno-wojskowy. Oba państwa miały się nawzajem wspierać w konflikcie przeciwko Rosji bolszewickiej. Ukraina miała uznać panowanie Polski nad Galicją Wschodnią, a w zamian Polska miała uznać panowanie Ukraińskiej Republiki Ludowej nad wszystkimi pozostałymi ziemiami ukraińskimi. Tym samym wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego roku połączone siły polsko-ukraińskie ruszyły z wielką operacją wojskową znaną jako Wyprawa Kijowska, w wyniku której udało im się wyprzeć wojska bolszewickie głęboko na wschód, odbijając spod ich panowania większą część zachodniej Ukrainy z Kijowem na czele. Sukces tej operacji nie trwał jednak długo. Po przeprowadzeniu taktycznego odwrotu bolszewicy przegrupowali swoje wojska i ruszyli z wielkim kontratakiem, wypierając polską armię z terytorium Ukrainy i przenosząc konflikt na terytorium samej drugiej Rzeczpospolitej. Do lata tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wojska Armii Czerwonej opanowały prawie połowę Polski, docierając na przedpola takich miast jak Lwów czy Warszawa, a nawet zbliżając się niebezpiecznie szybko w stronę Torunia. W akcie desperacji władze polskie poprosiły mocarstwa zachodnie, aby te pośredniczyły w rokowaniach pokojowych między stroną polską a bolszewicką, zgadzając się nawet na to, aby polska granica na wschodzie została wyznaczona wzdłuż linii Curzona, tak aby przebiegała ona mniej więcej tak samo jak z okresu przed trzeciego rozbioru Polski, co w praktyce pozbawiałoby Polskę władzy nad jej kresami wschodnimi. Ostatecznie z tych rokowań pokojowych nic nie wyszło, gdyż bolszewicy nie zamierzali zachować istnienia niepodległej Polski i chcieli ją w całości wchłonąć, aby utorować sobie w ten sposób drogę w głąb reszty Europy. Przełom w całym konflikcie nastąpił w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy armia polska odniosła decydujące zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej. W wyniku tej bitwy załamała się ofensywa Armii Czerwonej w głąb państwa polskiego, a Polacy ponownie przejęli inicjatywę w całym konflikcie. Wydarzenie to przeszło do historii jako cud nad Wisłą, bo pomimo dysproporcji sił Polacy zdołali utrzymać Warszawę i przechylić szalę zwycięstwa w całym tym konflikcie z powrotem na swoją stronę. We wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku armia polska poszła dalej za ciosem i w bitwie nad Niemnem rozbiła pozostałości Armii Czerwonej stacjonującej na terenie Polski, wypierając ją dalej na wschód, by finalnie w listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku polska armia wkroczyła nawet na terytorium dzisiejszej Białorusi i osiemnastego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zajęła ona miasto Mińsk. Jednak tego samego dnia ogłoszone zostało również zawieszenie broni, które zakończyło teatr działań wojennych między obydwiema stronami. Zaś w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w mieście Ryga na terenie Łotwy strona polska i bolszewicka rozpoczęły rokowania pokojowe, które zakończyły się podpisaniem traktatu pokojowego. Ten traktat ryski, jak go nazwano, ustanowił, że strona rosyjska uzna niepodległość państwa polskiego, w wyniku czego wojna polsko-bolszewicka zakończyła się militarnym zwycięstwem strony polskiej, która utrzymała swoją niepodległość. Jednak to zwycięstwo miało swoją cenę, gdyż na mocy traktatu ryskiego Polska musiała uznać panowanie Rosji bolszewickiej nad terenami dzisiejszej Białorusi i Ukrainy.
W konsekwencji czego upadły federacyjne plany marszałka Piłsudskiego o ustanowieniu szeregu niepodległych państw Europy Wschodniej, takich jak Litwa, Białoruś i Ukraina, które stanowiłyby geopolityczną barykadę dla Polski przed Rosją bolszewicką. W konsekwencji czego po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym Polska zyskała bardzo długą linię graniczną z samą Rosją, co miało mieć daleko idące konsekwencje dla Polski we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jednak w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku Polacy mimo wszystko mieli powody do radości. Suwerenność ich państwa została utrzymana, a zakusy Rosji bolszewickiej, by ustanowić jej panowanie na terenie Polski i całej Europy, zostały powstrzymane. Walki w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym toczyły się nie tylko na wschodzie Polski, ale również na jej zachodnich granicach. W latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden Polska zaczęła zabiegać o odzyskanie kontroli nad terenami Górnego Śląska, który od setek lat znajdował się albo pod panowaniem czeskim, albo później niemieckim. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska odzyskała niepodległość, bardzo szybko zapragnęła ona przejąć kontrolę nad Górnym Śląskiem, na którym zlokalizowane były strategicznie ważne zakłady przemysłowe i górnicze, co szybko postawiło Polaków w konflikcie z Niemcami, którzy również chcieli utrzymać kontrolę nad tym regionem. Ostatecznie w całą sprawę zaangażowały się mocarstwa zachodnie, które przekonały obie strony, aby przeprowadziły plebiscyt, na którym mieszkańcy Górnego Śląska zagłosują, czy chcą, aby Górny Śląsk pozostał w granicach Niemiec, czy też znalazł się na terytorium odrodzonej Polski. Plebiscyt został przeprowadzony w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku i zakończył się decydującym zwycięstwem Niemców, na których zagłosowało prawie sześćdziesiąt procent mieszkańców Górnego Śląska. W odpowiedzi polscy działacze niepodległościowi z Wojciechem Korfantym na czele przeprowadzili w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku strajk generalny, który szybko przerodził się w otwarty konflikt, który przeszedł do historii jako trzecie powstanie śląskie. Był to trzeci z kolei zryw zbrojny podjęty przez Polaków na Górnym Śląsku. Pierwszy miał miejsce w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, drugi miał miejsce w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Trzecie powstanie śląskie z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku było największym i najdłużej trwającym powstaniem na Górnym Śląsku, jakie wzniecili Polacy.
Konflikt trwał do października tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, zanim ponownie w całą sprawę zainterweniowały mocarstwa zachodnie, które wymusiły na obydwu stronach podpisanie porozumienia. Na mocy tego porozumienia Górny Śląsk został ostatecznie podzielony i blisko jedna trzecia Górnego Śląska trafiła w granice drugiej Rzeczpospolitej. Sukces ten był o tyle kluczowy dla strony polskiej, że w granicach drugiej R P znalazło się większość spośród najważniejszych zakładów przemysłowych, hutniczych i górniczych zlokalizowanych na Górnym Śląsku. Tym samym przyłączenie tej jednej trzeciej Górnego Śląska do Polski było decydującym zwycięstwem gospodarczym dla odradzającego się państwa polskiego, które zyskało dzięki temu dostęp do ogromnego potencjału przemysłowego, jaki dawał ten region. Walki w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym i tysiąc dziewięćset dziewiętnastym nie ominęły także Śląska Cieszyńskiego. Śląsk Cieszyński został Polsce odebrany już w czternastym wieku i przez większą część swojej historii pozostawał on częścią państwa czeskiego, nawet pomimo faktu, iż spory odsetek jej populacji stanowili Polacy. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska ponownie zaistniała na mapach Europy, szybko zaczęła rościć sobie prawa do Śląska Cieszyńskiego, odwołując się właśnie do licznej polskiej populacji zamieszkującej ten region. Z drugiej strony Czechosłowacja argumentowała, że Śląsk Cieszyński powinien pozostać w granicach ich państwa ze względu na historyczne dziedzictwo państwa czeskiego. Ostatecznie w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku spór terytorialny doprowadził do podzielenia tego regionu na dwie części. Jego północna część przypadła w udziale Polsce, podczas gdy południowa przypadła Czechosłowacji. Przy czym jednak w granicach czeskich znalazło się większość najważniejszych zakładów przemysłowych zlokalizowanych na Śląsku Cieszyńskim, podczas gdy tereny, które przypadły Polsce, były słabiej zagospodarowane. Najgorzej sytuacja prezentowała się w stolicy regionu, mieście Cieszyn, który znajdował się bezpośrednio na granicy między Polską a Czechosłowacją, co prowadziło do częstych tarć między obydwiema stronami. Pomimo tego, iż strona polska nie była w pełni zadowolona z tego podziału terytorialnego, to ostatecznie ukształtowanie się granicy polsko-czeskiej w tym regionie pozostało niezmienne po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym aż do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego.
Do ostatniego dużego nabytku terytorialnego uzyskanego przez Polskę po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym należał teren Wileńszczyzny. Wileńszczyzna w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku była terenem spornym, o który spierała się Polska i Litwa. Z jednej strony Litwini uważali Wilno i całą Wileńszczyznę za historyczny region należący do Litwy. Z drugiej jednak strony Wileńszczyzna była w przeważającej większości zamieszkana przez ludność polską. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, kiedy sytuacja Polski w trakcie wojny polsko-bolszewickiej była bardzo niepewna, mocarstwa zachodnie oświadczyły, że teren ten zostanie przyłączony w granice Litwy. Jednakże kiedy jesienią tysiąc dziewięćset dwudziestego roku szala zwycięstwa w wojnie polsko-bolszewickiej ponownie przechyliła się na stronę Polski, marszałek Piłsudski uznał to za idealną okazję, by ponownie spróbować przyłączyć Wileńszczyznę w granice państwa polskiego. Z pomocą swojego zaufanego współpracownika, generała Lucjana Żeligowskiego, opracowano plan, na mocy którego Żeligowski miał przeprowadzić pozorowany bunt, w wyniku którego miał przejąć kontrolę nad Wilnem, by następnie przekazać ten, to miasto oraz cały region w granice drugiej Rzeczpospolitej. Plan powiódł się bezbłędnie i po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym Wileńszczyzna, łącznie z miastem Wilno, zostało włączone w granice drugiej R P pomimo protestów ze strony władz litewskich. Ostatecznie do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego mocarstwa zachodnie uznały panowanie, Wileń-, panowanie Polski nad Wileńszczyzną. Odbiło się to jednak negatywnie na stosunkach Polski z państwem litewskim, które to zerwało wszelkie stosunki dyplomatyczne z Polską i nie wznowiło ich aż do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Ostatecznie wszystkie polskie granice ustabilizowały się w pełni do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego, co zakończyło ten burzliwy pięcioletni okres walk, jakie Polska toczyła nie tylko o utrzymanie swojej niepodległości, ale również o uzyskanie jak największych nabytków terytorialnych, dzięki czemu w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim Polska stała się dość dużym państwem o powierzchni trzystu dziewięćdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych, co uczyniło z Polskę szóste, naj-, szóste największe terytorialnie państwo ówczesnej Europy z populacją liczącą dwadzieścia siedem milionów mieszkańców. Wraz z zakończeniem tych wszystkich walk i konfliktów toczonych w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy Polska wkroczyła w okres odbudowy, i organizacji swojej gospodarki, polityki oraz ustrojowości. Ale o tych wszystkich wydarzeniach związanych z kształtowaniem się Polski w okresie dwudziestolecia międzywojennego będziemy mówić dopiero w następnych odcinkach. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.